Emocje w medycynie chińskiej. Emocje towarzyszą nam całe życie. Czy emocje to jest to, co nas spotyka w życiu? Nie. Emocje to jest nasza reakcja na to, co nas spotyka w życiu. Na ile jesteśmy przygotowani, żeby sprostać wymaganiom, które są na zewnątrz. Oczywiście wszystko zależy od wzorców rodzinnych, od tego, jak ja trenuję model ja świat na modelu ja rodzice, ja rodzina, ale tak naprawdę niezrównoważone emocje to jest problem dla ciała, ponieważ emocje bezpośrednio uderzają w narząd, do którego one są przypisane. Powinniśmy być transparentni jak rzeka. Wrzucamy śmieć, rzeka wynosi. Wrzucamy następny, rzeka wynosi. Ona zawsze biegnie, ona zawsze cieknie. Mało tego, ona jest zawsze czysta. Natomiast niestety robimy się w życiu jak jezioro. Wszystko zbieramy, tłumimy emocje, nie odpuszczamy i za moment, jeżeli wrzucamy bardzo dużo tego, co nie odpuszczamy, z naszego czystego, pięknego, przezroczystego jeziora po prostu powstaje błoto, a z tym błotem jest źle, ponieważ z tego błota już się nie napijemy, ani w nim nie popływamy. Życie robi się trudne, ciężkie i nieprzyjemne. Jak odpuszczać emocje? Jest bardzo dużo technik i to oznacza, że żadna nie jest doskonała, bo gdyby była jedna doskonała, to każdy by korzystał tylko z tej techniki. Dla każdego inne techniki są dobre, ale przede wszystkim powinniśmy wiedzieć, że emocje są związane ze sobą i każda poprzednia rodzi następną. Jest cykl karmiący i cykl kontroli, tak na przykład do nerek i do pęcherza moczowego, do elementu wody. Bo mamy pięć elementów i możemy każdy proces opisać jako stadia zgodnie z pięcioma przemianami, pięcioma elementami. Woda to jest narodziny i śmierć, emocja strach. Strach uszkadza nerki. Jeżeli człowiek całe życie się boi, jego nerki słabną, a w nerkach mamy energię przedurodzeniową. Strach to jest bardzo destrukcyjna emocja. Czy zawsze? Nie, bo strach pozwala nam przetrwać. Strach nam każe cofnąć się, jeżeli stoimy nad przepaścią i zachować życie. Gdyby ludzie nie mieli stracha przed bólem, przed uszkodzeniami, przed wojną, podejrzewam, że dawno by nas jako ludzkości nie było. Strach jest potrzebny, ale w sytuacji zagrożenia, zagrożenie mija, strach odpuszczamy. Dlaczego ludzie żyją ciągle ze strachem? Nie potrafią odpuścić, nie czują się na siłach, że są w stanie sprostać i że nic im nie zagraża. W życiu tylko dwa dni, które nie możemy zmienić. Wczoraj i jutro. Dzisiaj możemy zrobić wszystko. Następna emocja, ponieważ woda rodzi drzewa, następna emocja to gniew.
Gniew należy do elementu drzewa, należy do elementu drzewa wątroba i pęcherzyk żółciowy. Czy gniew jest dobrą emocją? Każda emocja jest dobra, jeżeli nie jest przetrwała. Co to oznacza? Oznacza to, że gniew to jest skuteczna emocja, która nas zmusza do działania. Gniew nas zmusza do podejmowania decyzji. Gniew nieodpuszczony rujnuje i niszczy wątroby. Wątroba przyjmuje na siebie stres, wątroba odpowiada za detoksykację, wątroba odpowiada za trawienie, za odnowienie, za magazynowanie. Jeżeli złość uszkadza wątrobę, wątroba przestaje dobrze pracować, ponieważ cały czas powinna w ryzach utrzymać emocję, którą ten człowiek nie odpuścił. I ona siedzi na wątrobie. Następna emocja, zgodnie z cyklem pięciu przemian, to jest radość, ponieważ drzewo rodzi ogień. Ogień, serce, jelito cienkie, radość. Czy radość jest dobrą emocją? Pewnie, ale euforia jest niebezpieczna. Zresztą w sercu mieszkają wszystkie nasze emocje i nasza dusza Shen. Jeżeli euforia jest niekończąca się, przechodzimy w chorobę dwubiegunową lub manię. Więc radość powinna być zrównoważona. Teraz się cieszę, cieszę się w środku, jestem zadowolony, a i ta radość cicha, to jest radość spokojna, to nie jest radość z alkoholem i narkotykami, to jest cicha radość jako obserwacja świata. Zresztą cała teoria pięciu przemian u Chińczyków wywiodła się z obserwacji świata. Oni obserwowali świat i wyciągali wnioski. I te wnioski, które bazują się na zasadach przyrody i na zasadach tak naprawdę, na zakonach Bożych, one są prawidłowe. Ogień rodzi ziemię. Oczywiście, bo spalają się, zostaje popioł. Ziemia to nasza śledziona i trzustka i żołądek. To jest trawienie życia, to jest trawienie jedzenia i emocja, która tu jest, to jest tak naprawdę rozczulanie, myślenie. Ziemia to jest bezruch, ziemię bardzo trudno poruszyć, aczkolwiek można by było, jeżeli wzmocnimy ziemię radością. Ziemia nie lubi wychodzić z domu. Mąż ziemia to jest ten, który uwielbia porządek i obiadki, i kolacje domowe, lubi gości, bardzo o nich dba, natomiast nie lubi imprezy, nie lubi towarzystwo, lubi w domu, w pantoflach, przy telewizorze. Złoty mąż. Ale następnie mamy metal. Ziemia rodzi metal i emocją metalu jest smutek. Smutek to jest jedyna emocja, która potrafi zabić. Co to oznacza? Jak siedzi człowiek smutny? On nawet nie jest w stanie oddychać, on się nie wyprostuje w ramionach. Prosta postawa w życiu to jest ja świat, ja sobie poradzę.
I metal rodzi wodę. Woda to był strach. Te wszystkie emocje są związane ze sobą i z każdą z tych emocji można pracować na różne sposoby, ale najważniejsze to obniżając poziom adrenaliny i kortyzolu, stajemy obok i patrzymy, dlaczego odczuwam te emocje, co się dzieje, że zaślepia mnie i reaguję w taki gwałtowny sposób. A żeby zrównoważyć poziom adrenaliny i kortyzolu, system sympatyczny i parasympatyczny, wprowadzamy ćwiczenia oddechowe. Do czterech wdech. Uwielbiam te ćwiczenia. Raz, dwa, trzy, cztery wdech. Do dziesięciu, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć wydech. Robimy trzy razy razem. Jak otworzymy oczy, ten świat już wygląda całkowicie inaczej. Jest radosny i pozytywny. Nas kocha, a my kochamy Jego. Dlaczego? Że obniżając poziom adrenaliny i kortyzolu, przede wszystkim zaczynamy odżywiać ciało. A odżywianie ciała to jest podstawa do regeneracji nas, do odmłodzenia i do pobierania energii z odżywiania i z oddychania do dalszego szczęśliwego życia. Pamiętaj, Twoje zdrowie jest w Twoich rękach, emocje są ważne, a stres nie powinien być odczuwalny, chyba że tylko w zagrożeniach życia. Bądź zdrów, bądź zdrowa.